Odpowiedź na pytanie What's your twenty? Witamy w Puerto Vallarta. Welcome from the beach from Puerto Vallarta. Jak na razie nikt się nie kąpie, za wyjątkiem pelikanów, ale jest bardzo przyjemnie. Dzisiaj pierwszy dzień, idziemy pozałatwiać trochę spraw w banku, a jutro będziemy wakacjować. A tutaj aktywity na razie na spadochronach i pikujące ptaszki do wody, rybki, pelikany. Tutaj ich nie brakuje. No już przylatują pelikany. A to jutro chyba będzie jakiś show. A już eskadry pelikanów nadlatują. Obiadek przy głównym deptaku, dwadzieścia dolarów z widokiem na Ocean Spokojny. Po smacznym obiadku zdjęcie z delfinkami. A tutaj jest ogólny widok panoramiczny z dachu mojego hotelu, w którym teraz jestem, na Old Town Puerto Vallarta. Strasznie się rozbudowała część nowego Puerto Vallarta. Także jest całkowicie zmienione to, co ja pamiętam z piętnastu lat. Tutaj jest widok na środkową część mojego hotelu, w którym się obecnie znajduję. Także odwiedziłem ten sam hotel po piętnastu latach. Dzień dobry, dzisiaj jest środa, czyli mój dzień bezmięsny. Wyruszam więc na poszukiwanie jakiejś dobrej wegetariańskiej restauracji. Zobaczymy, co znajdziemy. Podobno jest ich tutaj bardzo dużo w Puerto Vallarta, także trzeba tylko wybrać, która ci odpowiada. No i przyszedł mój posiłek wegetariański z sosem, z tym, z sokiem, około dwunastu dolarów. No dobrze, że zjadłem sobie tą e, miskę smoothies z I odkryłem także przy okazji przystań, z której wyruszę za parę dni do Jalapa, prawdopodobnie na plażę. To jest miejsce bardzo polecane, tam jeszcze nigdy nie byłem. Także zobaczymy. A prawdopodobnie za dwa trzy dni tam pojedziemy. A tutaj widać krążą nad przystanią. Nie wiem, czy się będą atakować ryby, bo u mnie dzisiaj dzień bezmięsny, to może też sobie zrobię wegetariański dzień. Także nie jestem pewny. Próbuję zrobić zdjęcie pod wodą. Żeby nie przedłużać tego odcinka, to pokażę wam tutaj zjawisko naturalne. Mamy w Zakopanem śpiącego harcerza, a tutaj w Puerto Vallarta mamy śpiącą kobietę z wąsami zanurzonymi w oceanie.